O tytule mistrza Poznania w hokeju na lodzie zadecydował bratobójczy pojedynek dwóch drużyn Poznańskiego Towarzystwa Hokejowego. Górą był zespół w czarnych strojach, który wygrał 5-2. Rywalizowało 5 zespołów.
Rozgrywki na lodowisku Bogdanka trwały od 7 stycznia, a mecze były rozgrywane po 22. Dzisiejszy finał wyjątkowo rozpoczęto o 10. Zespół Czarnych był wyraźnie lepszy. Wygrał 5-2 i wywalczył pierwszy historyczny tytuł.
Cieszymy się, że ten poziom sportowy się coraz bardziej podnosi, bo poprzednie lata były rozgrywane podobne turnieje na Malcie.
Najlepszym bramkarzem turnieju został Roman Sroczyński z zespołu PTH Czarnych, a najlepszym graczem jego kolega Finn Petri Huhti. Tytuł nie jest dla mnie najważniejszy. Najważniejsze jest to, że wszyscy się fantastycznie bawiliśmy. Organizatorzy myślą już o kolejnych turniejach.
Będą następne już w tym roku, zorganizujemy, to może nie będzie aż z takim rozmachem jak te Mistrzostwa Poznania.
Trzecie miejsce wywalczył zespół Wrzesińskiego Towarzystwa Hokejowego, a kolejne Dzikie Kuny i Krokodyle z Poznania.
Teraz w sporcie to wszystko. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.